Kurde, tylko Steam, a nie jakiś Xbox Pass. <laughs> O tamtych gałgania, a, no to normalne, no.
Gotów.
<laughs> Ej, teraz tam bardzo ładnie poszło, powiem wam.
Tak, teraz poszło ładnie.
Kozaczek.
I teraz trzeba zabezpieczyć tą bibliotekę i Bladii to miejsce, w którym się broniliśmy na schodach na górze.
Wiecie co, zauważyłem, że na hordy, wiecie, jest spoko taktyka generalnie się trochę cofnąć, mam wrażenie.
Tam przed każdą hordą musimy bronić. Mhm.
Często.
Tylko że z tyłu też zaczynają się wychodzić.
Tak, ja wiem, ja wiem. Teraz jest biblioteka, wiemy, gdzie się bronić na bibliotece.
Opancerzeni znowu.
No.
Ale teraz będą opancerzeni wybuchacze.
O kurna.
Czyli nie ręce.
A, no to... Czyli, ale ręce też byli, chyba jeszcze jest dodatek, o, w
To lepiej.
Nie, nie, nie.
sensie... One się wymieniają, tak?
Jedno albo drugie, wiesz? Tak. Widzisz tutaj na górze problematyczne karty, nie masz tych.
Nie wiem, ja jeszcze wybieram sobie swoją kartę.
No to zobaczysz, że tam nie masz.
Dobra, problematyczne.
Dobra, pamiętajcie, żeby wszyscy, jak tutaj się pojawicie, to żebyście się wyleczyli, bo to jest istotne dosyć.
Mhm.
Więc proszę się wyleczyć na pewno.
No, wchodzić.
Dobra, wyleczony.
Już jest.
O, wydałem pieniądze już tyle, co mam i tyle. Dobra, idziemy, robimy teraz tak. Musimy jak najszybciej te okna pozamykać, nie?
A to...
Dobra, tak, to jak najszybciej okno zamykamy. No dobra, to co? Gotowi wszyscy?
Tak.
Czekaj, czekaj, tylko sobie wezmę jeszcze apteczkę.
Things gonna get wild past that door.
Dobra, czas najwyższy się zabawić.
Dobra, I'm ready.
Dobra, chodźcie.
Ma ktoś hajs na apteczkę dla mnie? W sensie 200 potrzebuję.
I need the library secure, so use whatever you have to.
Mam 50. Uwaga, opancerzony boomer.
Got more holes in it than Swiss cheese.
Nie boomer, o jeszcze ręka też jest.
Seal it up.
Nie, boomer opancerzony, dobrze mówię.
I'm not letting them take the one thing I like about
Ale, no ale była też ręka.
Ale boomer był opancerzony.
Dobra.
No to prawda. A macie hajs dać?
whatever it is.
O kurde, przepraszam, sam zapomniałem o tych gównach.
Ręka! Ręka na dole.
Ej, coś mnie złapało, nie wiem co.
A, już widzę, dzieciak, pamiętaj o bąbelkach.
Bąbel!
Ej, złap, kurwa, jaki to by kurde.
Już, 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 czekaj, idę ci pomóc. Dobra, leży.
Tak, to są bąbelki, pamiętajcie o bąbelkach.
Kurwa, tu na górze są trzy ręki. Trzy ręce.
No.
O kurna, idą!
Jeszcze jeden.
Ale dramat.
Looks like trouble. Stay down. Let's be moving.
Kurde, łatwo, a nie.
Dobra, no całkiem łatwo.
Dobra, musimy uważać na ręce, bo one hordy powodują.
Uwaga, jeszcze jeden.
Na bąbelki w sensie musimy uważać, przepraszam.
Tak.
Patrzeć, czy nie ma bąbelków. Bąbelki opóźniają wszystko.
Dobra, ja tutaj już opancerzam okno.
Ja też opancerzam okno, tak.
Ja też.
Need to move.
Dobra, ogarnięte, już pierwsze.
Drugie ogarnięte.
Trzecie będzie ogarnięte.
Pięknie.
Nice. Ta, uwaga na bąbelki właśnie.
Ja zrobiłem bąbelka.
Dobra, jeszcze dwa.
Tutaj jest jeszcze okno. A i kolejny bąbelek, kurna, nie widziałem.
A mówiłem, uważaj. No i mamy hordę, cholipka. Te bąbelki przywołują hordy, musimy na nie uważać.
Dobra, ale plantuję już. No, no.
Tu jest ręka, Bladii, uważaj.
Dobra, zamykam piąte. Może cofnijmy się do schronu. Cofnijmy się do schronu.
Albo tam gdzie Junior. O, boomer, o chuj, o chuj.
O kurwa!
Co się tu dzieje?
Dacie sobie radę, czy iść tam do was?
O chuj.
No uciekamy do schronu, ale będzie ciężko.
Ojej, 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 oj. Dobra, próbuję naokoło pójść do schronu.
Przeładowuję. Ta, damy radę.
Dobra, coś wyciacham.
Kurwa, tu ręka jest. Aj, na samej górze, nie uratujecie mnie, ja już leżę.
Gdzie ty jesteś? Kurde. O chuj.
To cię podniesiemy chociaż.
O. No czemu on nie umiera?
Jeszcze, ale u mnie jest jeszcze ręka, uważajcie.
Nie ma już ręki.
Leży, leży, leży.
Miałem już health'a też.
Co jest?
No nikt nie ma helfa, stary, no.
Kurwa, coś strzeliło mnie!
Plujek, o, uwolnij go.
Ej, nikt nie ma helfa.
Idę, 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 idę. No czekaj, muszę wejść tędy.
Dobra, to jest karta jak coś.
Ja mam życie. Jak coś.
Ty, bo zaraz mamy kolejną hordę.
AB, nie ruszaj się, AB, nie ruszaj się, AB.
Dobra.
Can't have you bleeding to death now,
Dzięki.
Thank you, Carly.
can we?
Ta, mamy hordę. Jak z tymi oknami?
Dobra, jeszcze jedno okno. Uwaga, bo ten skalkę. Dobra, to jedno. Jest, widzę ostatnie okno.
To dawaj, szybciutko.
Robię ostatnie okno.
Masz 20 sekund, szybko.
Dobra, damy radę.
Dobra, mamy to, odbroniliśmy się.
Dobra.
Znaczy...
Dobra, ja tutaj, wadźcie tu, ja będę tu bronił, tak jak ostatnio.
Już, zrobione.
Na balkonie tylko.
Ta, chodźcie tu wszyscy na górę.
Ej, ale chyba nie ma hordy, czekajcie.
2.
Nie,
Zaraz zobaczymy.
Ty, bez kitu,
hordy nie będzie, bo
Nie ma
nie będzie.
zdążyliśmy.
hordy, bo zrobiliśmy zadanie zrobić.
A, dobra.
Dobra, nice, udało się.
No survivors.
Ale coś warczy jeszcze.
Mamy tu kartę jak coś, jakby ktoś nie wziął.
No, mówiłem, mówiłem. Teraz musimy wejść.
Tak.
Zdrowie, spoko. Tak, teraz wychodzimy.
Dobra, tędy jest wyjście? Tędy jest wyjście.
Tak.
Dobra, ja proponuję, uwaga na bąbelki, pełno bąbelków jest. Nie biegniemy tam, Junior, wiesz?
Boomer! Boomer! Idzie do nas.
Nawet możemy się cofnąć do biblioteki, ja wam powiem.
Ale strzelałeś mi prosto w pysk.
Ty, tu dawajcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Przepraszam.
Bo tu mam drzwi, mogę otworzyć.
Dobra, już gdzie?
Dajcie mi amunicja do...
Ręka!
Chodźcie tu, chodźcie tutaj. Na górę.
Ręka!
Amunicja do shotguna, AB, szybko.
Tu jest swój rzeczy, chodźcie tu.
Dobra, już ci daję. Masz.
I don't do this for everyone, so
Rzuciłem.
Dzięki.
don't tell the others.
Już idę do ciebie, Kaliconie.
Gdzie jest twój rzeczy?
Also get eaten by
A na górze?
Jak tu się wchodzi?
Jest tu
Drabiną, dobra.
Tutaj.
leczenie, jeden darmowy ładunek.
Idę.
Dobra.
To dacie mi się wyleczyć? Ja się wyleczę.
Get your asses there now.
Dajcie mi się.
No w sumie każdy, w sumie Bladii, ty nie miałeś najmniej życia, ale whatever.
Dobra, tu jest chuj amunicji.
Nie miałem najmniej życia?
Nie.
No dobra, to mogę dać komuś hajsu trochę, to się wyleczycie.
Tu jest granat, przeciwbólowy, bandaże i paralizator.
A już tak nie użyjemy. A dobra, tego możemy. O, rzeczywiście jest w rzeczy.
No ja nie mam w ogóle hajsu, także...
No to dam ci, masz.
Bandaż.
Don't need this.
Gdzie? A.
O, jaka fajna MK.
Jeszcze. I tak mnie nie stać. A nie, a, dobra, dobra, mam idealnie.
To ktoś niech ci rzuci jeszcze.
Dobra, biorę chyba tę MK.
Dobra, byczki.
Nothing some spit and tape won't fix.
Chodźcie, skaczemy tu i idziemy dalej.
To na lepszą
Tu jest bandaż jeszcze,
I'll take that.
siłę ognia.
czekaj.
To weź bandaż.
Dobra, biorę.
Weź AB bandaż, ulecz się czy coś.
Ale to weź mi daj tego
Nie, to lepiej...
No ja mam tabletki.
bandaża, użyj na mnie. Nie, lepiej
To lepiej...
Nothing some fresh air won't cure.
użyć. Dobrze.
Ejbi, weź go do ręki, masz slot.
Już go uleczyłem. Gdzie
A, my...
Już mnie uleczył.
masz to wyjście, Karigoda?
Trouble ahead. I can sense it.
Nie, tutaj nie ma wyjścia, to jest tylko...
Tu jeszcze coś jest.
Tutaj była tylko znajdźka.
Gorsze od mojej.
Czyli bo zaraz mamy kolejną hordę, no.
Dobra, chodźcie, idziemy do tego wyjścia.
Teraz już horda nam się odpaliła.
No dobra.
Coś warczy. Idzie z tyłu.
Dobra, leży.
Dobra, wstał się.
Uwaga, bo za autobusem też może być dzieciątko.
Best be the hunter, not the prey.
Ladies first.
Like skeet shoot. Shoot the head!
Ej, na hordy to może chodźmy tam, gdzie zawsze się bronimy, do biblioteki.
Ała.
Tak proponuję.
Leży.
No, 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 tak. Tylko to jeszcze
Ej, dobra, jest, ej, jest...
No to cofamy się.
zabijemy tylu, ile jest.
To się cofnijmy.
Ej, chodźcie tam, gdzie zawsze,
Tam są
I
ta, cofnijmy się na schody,
ptaki.
don't usually like to attract attention, but on this
bo zaraz będzie horda, więc nie ma sensu.
No dobra.
occasion, ah, who am I kidding?
Obronimy się przed hordą i wtedy ruszymy w świat.
Dobra.
Macie mołotowa, więc pamiętajcie, że tu na przejściu można mołotowa rzucić, Junior.
Mhm. Ja mam tylko granat.
Tak, wiem. Ale to poczekam na jakieś większe, nie?
Ja idę na balkon, ja idę na ten balkon.
Ta, leć na balkon.
Poczekam na jakichś większych przeciwników, nie będę rzucał na gówniaków.
Ta.
O kurwa, to jest skoczek.
O chuj.
Przykleił mnie.
Ej, ale Ebi, ty zostań tu ze mną.
Dobrze, dobrze, już jestem.
Dobra, ja zostaję.
Dobra, leży.
Przeładowuję.
Nie strzelaj, nie strzelaj!
Nie no, bo też...
Strzelasz!
No bo dasz radę na pewno? Dobra.
Przeładowuję.
Ja się leczę, a ty mi napierdalasz po plecach.
Ale nie wiedziałem, że ten, że
Dobra, koniec hordy,
Koniec hordy,
się nie przebije.
idziemy.
chodźcie, szybko.
Dobra, ale łatwo poszło.
Go na dwór, no mała horda.
No bo byliśmy w dobrym miejscu i nas, wiesz, z każdej strony nie atakowali, nie?
A no niby tam.
Dobra, ucieknij bez wprowadzenia bezpieczeństwa. Ocal pozostałych, ocalę ten. Uwaga na uwaga na
Dobra.
Dobra.
dzieci, które
I na
Za drugą
będą zamontowane przy ścianach prawdopodobnie.
kruki, na dzieci i na kruki trzeba uważać. Uważaj, Ebi, dobra.
Zabiłem dzieciaka już za tym, za busem.
Mam butlę.
Widzę.
Reloaduję.
Uwaga na kruki, ptaki.
Uwaga. Dobra, leży.
Koło boomera.
Ty, co mnie uderzyło?
Przepraszam, bo mnie coś zaatakowało z twojej strony.
Uwaga na ptaki, tu powtarzam, że tu są ptaki, boomer jest koło nich.
Ja tu postawiłem to, oni się podejdą.
Lecę.
No jakim...
O, Bladii.
Dobra.
A, alarm! Tego nie przewidziałem.
Cofka, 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 cofka.
Dobra, zabiłem go, zabiłem go.
Ta, cofka.
Go, schody.
Ajaja.
Dobra.
Dobra, dobra, weź.
To jest okej się bronić. Ręka idzie. O chuj.
Dobra. Chodź, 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 Ebi.
Nie, na schody idziemy, standardowo.
Biegnę, biegnę. A on wbiega.
Nie. No to chyba wszystko, nie ma już nikogo. Dobra, została tylko ręka.
Ja mam ammo, potrzebuję ammo do tego.
Nie no, jest jeszcze ten uwaga.
Do karabinu. Ammo do karabinu, Junior.
Masz.
Dobra, dziela.
Wymianka od razu.
Dobra, już ci daję. Masz.
Weź resztę, resztę.
Dobra, chodźcie, wszystko.
Dobra.
Dobra, mamy półtorej minuty.
Super.
Mam wrażenie, że coraz krótsze odstępy czasu mamy między tymi hordami.
Uwaga, boomer.
Leży.
Dobra, trzeba napierdalać.
Dobra, dawajcie. Horda za, dobra. Ocal pozostałych przy życiu, gdzie oni są?
Gdzie macie napisane, że... A tutaj, dobra, dobra.
Ale dalej są te ptaki.
Ta, uwaga na te ptaki.
That's my workout for the day.
Boomer.
Ja mam tłumik.
Nie, ręka.
Dobra, zabiłem.
Ładnie.
Ja mam tłumik, to też nie będą aż tak reagować te ptaki, jak będę strzelał.
Z tyłu ręka, z tyłu ręka.
There's the apartments.
Chodź, chodź Junior, chodź Junior, nie zostawaj z tyłu.
Ale boomer za nami idzie.
No ale dobra, to zabijemy go, jak tutaj będziesz.
Up here, tutaj coś jest.
Something's off. I can feel it.
Uwaga, pamiętajcie na ręce.
Tu na dół musimy iść, tu na dół, na dół, na dół, na dół idziemy.
Give me a hand. We need to clear the door.
Na dole są beczki jakieś. Dobra, otworzyliśmy.
Dobra, musimy... A nie, dobra, już nie mamy tego. A horda będzie.
Chodźmy może do środka.
Tu jest dzieciak.
Uwaga na dzieci.
Dzieciaki, dużo dzieciaków.
No właśnie.
No właśnie.
Pilnujmy schodów.
Mam molo. Ja rzucę molo na schody.
Dobra.
Dobra, ja tu trzymam, ja tu trzymam.
Jest apteczka jak coś.
Dobra.
AB, wylecz apteczką, masz z tyłu.
Ja też się poleczę troszeczkę, Karigoda, zamieńmy się.
Dobra, już. Gdzie ona jest?
Ja też się poleczę.
Zaznacz mi. A dobra, widzę, okej. Leczę.
Rzuć mi amunicję ktoś do shotguna.
Już ci rzucam. Czekaj, do shotguna nie ma, nie mam.
Dobra.
Tutaj rzucam, tutaj leżę, tutaj rzucam.
Karigoda, rzuć mi do shotguna. Dzięki.
See anyone's name on it.
I do tego, do... Coś mi tu kurwa warczy.
Na górze hajsu szukajmy, bo to może być sporo hajsu.
Dobra, znalazłem apteczkę.
Tylko i uważajcie na dzieciaki.
Uważajcie na dzieci.
To jest ammo do snajpy.
Ej, wy nie zbieracie rzeczy prawie w ogóle.
No bo...
Musimy iść na górę jakby co, nie?
Dlatego, że priorytetowo zrobię misję. W sensie próbuję ludzi uratować.
Nie no tak, ale weszliście na górę, a nie wzięliście rzeczy z dołu.
Dobra, mam skrzynkę. Amunicja tu jest jak coś. To masz do shotguna ammo.
Idzie ten skoczek. Dobra, leży.
Oj, złapał.
Dobra, leży.
O kurna, to był na ścianie.
Już.
Dobra, czekajcie, robię przejście.
Ręka.
Chodźcie na górę od razu w takim razie, jak mamy hordę.
Albo do piwnicy właśnie. Do piwnicy! Tu się lepiej bronić chyba.
Boomer jest.
Tu idzie duży.
A czy tutaj obok jest boomer?
Uwaga. Uwaga, tam jest jedna ręka.
Dobra.
Przeładowuję.
Oj, sorry. Dobra, leży. Ej, ich tam.
Z góry idzie ręka.
No właśnie, dlatego cofamy się do piwnicy.
Dobra, ja ją wystrzelam chyba.
A w piwnicy jest boomer.
A, dobra, to nie.
Ty, ona zniknęła.
To nie cofamy się do piwnicy.
Idzie, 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 idzie.
Dajcie się wyleczyć, dajcie się wyleczyć, kurwa.
Dobra, lecę, lecę.
Ręka jest gdzieś na górze, dobra.
Idzie za mną, idzie za mną.
Horda opanowana. Jest tylko ręka. O, przepraszam.
Really large numbers of
Dobra, leży.
Leży, nice.
your location.
Dobra, wchodzimy.
Ty, ale gdzieś zgubiłem ten, apteczkę.
Kurde.
Chodźcie na piętro, tu chyba się będziemy bronić.
O, coś.
Jest lepsza maczeta, jakby ktoś chciał.
O, ja bym chciał. O nie, dobra, nie, mam Glocka, lepszy jest.
Pokaż, jaka jest?
Ja już wziąłem.
Ja mam lepszą. Ja mam lepszą.
Uwaga. Hunter, złapał mnie.
Złapał mnie, złapał.
Widzę, obezwładnieni
Pomocy.
A, dobra.
jesteśmy.
Dobra. Ja już go tam. Ręka, ręka wchodzi!
Ręka. Dobra, walimy rękę na pyrę.
O kurwa.
Mamy go, ręka leży.
Ładnie poszło.
Dobra, wszyscy zabici tutaj.
To już jest chyba końcówka, wiecie?
Że czekajcie, no chyba tak, bo już się uspokoiło.
Chyba tak.
2 minuty mamy coś.
To są drzwi jakieś. O, są tutaj nasz.
O co, ale dobra, dostań się do schronu. Mamy to.
Tak jest. To teraz...
Kurde, czemu tak długo się to pali? Ja nie wiem czy... Dobra, już.
A ja zbiorę.
No idziemy.
Dobra, gdzie jest schron?
Schron jest...
Mamy zaznaczony chyba. Nie, nie.
Nie, nie mamy.
Chron był.
Nie, wiemy gdzie jest schron, tam.
Trzeba wyjść, trzeba wyjść,
Wiem, no, no, no,
Trzeba
trzeba wyjść.
tam gdzie.
cofnąć się, dawaj.
Tak, trzeba się cofnąć.
Uważajcie tylko na...
Peporana robimy, peporana, peporana.
Nie, ale nie aktywowajcie ptaków.
Nie, uważajcie na dzieci, uważajcie na dzieci i nie na ptaki.
Ptaki też są.
Uwaga, jest dużo bachorów chyba.
Tutaj są ptaki.
Gonią mnie, te.
Bachor, dobra, nice.
I tu jest ręka.
Masz! Dobra, damy radę, chodź. My już jesteśmy przy tym.
Idzie Karygoda?
Karigoda?
Biegnę, biegnę, biegnę.
Dobra, już się ręka
Szybko, dawaj, dawaj.
Dobra, jestem w schronie.
idzie. Dobra, już szybko do schronu.
Dawaj, dawaj, dawajcie. Dobra, damy radę, szybko, dawajcie.
Dobra, dawaj.
Dobra, uff.
Nice.
Zamknij drzwi.
That was intense.
Nice.
Pięknie, bęk!
Pięknie.
Ej, ja nie wiem, co się dzieje, kurde, jak zaczęło nam dobrze iść nagle.
Aj.
No. Już dobre bronie mamy. Po prostu ogarnę. Ja mam na przykład rar. Tą rzadką.
Ale też mam nadzieję, że jesteśmy bardziej zsynchronizowani. <laughs>
A to w sensie, jak są
Uczymy się w końcu.
Jakoś idzie.
hordy, to idziemy w miejsca, gdzie rzeczywiście wiemy, że jest dobrze.
No.
Gorzej będzie w miejscach, w których nie wiemy.
Heh.
Teraz będzie niezły rozpierdol.
No a teraz będzie rozpierdol, bo jeszcze tutaj nie graliśmy.
Kurwa, nieźle.
No nieźle.
Kundzik, dziękuję za 5 miesięcy subskrypcji. GG, nice Kundzik. Nice, nice, beczko. Ach, kurde, dobrze, dobrze, dobrze. Podoba mi się. Fajny poziom jest. Nalot na bal. No, to pewnie będzie trudno. Trudniej.
No to jest misja na czas na wytrwanie, wiesz?
Ta, tylko się bronimy?
Znaczy musimy tam dojść najpierw.
Dobra. O kurde, kwasowe. Zobaczcie, co za utrudnienia są. Dobra, dam radę, może.
Mam przejebane trochę.
Plus 15 punktów zdrowia wezmę. Zdrowie się przyda. Dobra, wylećcie się na start.
Dobry pomysł.
Ktoś tu jest inteligentniejszy niż łabądź. No.
Tak, tak na mnie mówili.
There's no way we'll be able to get these people on the transports with that many infected around. You tend to our wounded. Leave the rest to us.
Dobra.
Nie ma to apteczki.
Kaliconie, tu jest jakby ten, pudełko. Darmowy ładunek jest Kaligona.
O, właśnie, szukam, właśnie, szukam.
Ale spokojna muzyka.
Ty, macie
No.
No.
37? 37 drobniaków?
Proszę.
You look like you need this.
Dobra, nice. Gotowi?
Ty, ale dziwnie, mam napisane... Co?
No co? Nie, no dobrze jest.
A u was mam pokazane, jakbym miał prawie full?
No, u nas masz fulla.
No.
A u siebie mam jeden pasek, jakiś zbugowany.
No może się zbugowało.
Dobra, no nic, lecimy?
No, grał.
No.
Uwaga na tych ludzi.
A ile macie łącznie HP?
A nie, my to graliśmy.
Ja mam 132.
Ja 125, no dobra, to to.
Kurde i ludziu. Dobra.
Tylko że już tego nie pamiętam. Dobra, tutaj trzeba zeskoczyć.
Ukończ poziom.
Tu jest ten, tu jest jak
Wzięliście hajs cały?
Get this party started.
coś.
Dobra, idziemy do baru Kreta, dawajcie.
Czekajcie, bo tutaj jest jeszcze hajs. Biorę.
I wonder how long I have to wait.
Dobra, idziemy? A, to jest ta misja główna.
O, lepsza snajpera.
Tak?
Czekajcie, bo ja tu jeszcze wydam pieniądze.
Uwaga, plujek na daleko. Kwasiciel.
Gdzie wy zeszliście?
No po schodach zeszliśmy. Ręka.
Ręka idzie.
Dobra, jestem.
Przeładowuję.
Biorę.
Leży ręka.
To jest ta główna misja, więc teraz będzie zajebiście.
No, tylko wiesz co, ja nie wiem, czy ja tam gdzieś na górę baru nie będę mógł wejść, wiesz?
Uwaga, plujek, znaczy skaczyciel.
Dobra, zabity.
Po prawej jeszcze, po prawej boomer.
Uwaga na dzieciaki. O kurde, dostałem.
No, cofnijcie się.
Dobra, nice.
Przed wejściem jest jeszcze ten.
Tak, przed wejściem jeszcze jest gówniak.
To jest boomer.
Uważajcie na skaczące gówniaki, bo chuj wie, mogą też tu być w sumie.
Boomer, boomer. No mogą, mogą. To dalej jest ta misja. W barze mogą być najbardziej chyba.
Mhm.
Trzeba
Dobra, leży.
Leży.
więc, nie dajcie się zaskoczyć, bo to automatycznie hordę uruchamia. Więc patrzcie na ściany.
No. A jak będzie horda, to się cofamy.
Ta, cofamy się, jak będzie horda.
Znaczy no, <laughs> potem jest horda nieunikniona w barze, ale no.
No ale to jest w barze już, horda i która jest...
I trzeba cały czas muzykę grać.
Mhm.
Dobra, to będziemy grać nutkę.
Dobra, wchodzimy.
Kurczę, dach się nie da.
Dobra, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
I najpierw przelutujmy, nie aktywujcie jeszcze.
Mhm.
Dobra.
To jest apteczka, jakby ktoś chciał.
Mam na razie pilsy.
Biorę molo.
Don't rightly mind if I do.
Otwieram.
Ja też.
Siekiera, ale chyba daleko.
Kałach jest, jakby ktoś chciał.
Tutaj jest jeszcze jedna.
Jest zamknięte pomieszczenie.
Magnum. Gdzie jest kałach?
Tam, w otwartej skrzyni.
O. Się zastanawiałem, czy brać.
U, tu jest shotgun też.
Rzuć mi trochę amunicji do shotguna. Ktoś.
Nie, tu, no, tu jest jeszcze skrzynka z shotgunem.
Ta, gdzie? O, jest, dobra,
No tu.
Tam jest chuj amunicja, no.
nie było tematu.
To jest mołotow.
To masz też rare shotguna, jakbyś chciał, Bladii.
Dobra, nie było tematu. Co mam?
Zaznaczyłem ci, tutaj masz rare shotguna.
Ale ja mam lepszego, wiesz?
Tutaj macie bandaże i apteczki.
Tak?
Dobra, damy radę.
No dobra.
Dobra, no to co?
No próbujemy.
Nie wiem, gdzie tu się...
A są jakieś pilsy?
Ty, otworzysz to?
Ja sobie pilsy może użyję.
Otworzysz to? Bo tam drzwi jeszcze do otwarcia. Dobra, otwieram.
Ma ktoś
Dobra.
Co otwierasz?
pilsy?
Nie, nie ma.
Bladii, ty masz pilsy.
Ja mam pilsy, ta.
Też aktywujesz na mnie?
Tu jest ten, apteczka, jakby ktoś
Ale
Albo na sobie aktywuj, ty potrzebujesz bardziej.
potrzebował.
na razie aktywuję podczas walki, jak będą potrzebne.
Uuu, lepszy kałach chyba.
No, tu nie jest lepszy ode mnie.
Karta.
Dobra.
Dobra, ogólnie tak, będą atakować nas z każdej strony.
Od niego jest lepszy.
Dobra.
Trzeba pamiętać o tym, że to jest apteczka.
Dam radę.
Zaczynamy rozpierdol.
Dawajcie. A ja gdyby...
No, daj.
No dobra, dawajcie, włączaj to.
Tu są okna jakieś. Dobra, ja patrzę to okno, bo powinno pewnie to wychodzić.
Ja patrzę prost, bo ja jestem
Dobra, to aktywuję.
Dobra, włączaj.
na długo.
Zaczynamy!
Ale muza.
No.
Oh yeah!
Dobra, gdzie są jesteście?
O kurwa, idzie ręka.
Czekajcie.
Starajcie się na blisko tego nie rozwiązywać. O kurwa, boomer, ale we mnie wjechał.
Boomer! O chuj.
Jak śmietana w masło.
Kurwa, jak ta ręka tu na...
<laughs> O chuj, muszę się wyleczyć. Ręka!
No, ręka widzę. Ręka leży.
Reloaduję.
Ej, muza...
A zaaktywować?
O.
Ja aktywuję.
Ja leżę.
O chuj, o chuj, o chuj, o chuj, o chuj.
Nie wiem, czy to było dobre z tą aktywacją.
Dawaj, dawaj. Jak nie?
Kurwa!
Co się tu dzieje? Padłem! Ręka tu jest!
Leżę znowu, ale rękę zajebałem.
Kurde. Dobra, leży.
Tu jest jeszcze jedna ręka. Uwaga.
No widzisz, dlatego pistolet mi się przydał. Jak się leży.
To ja mam.
Kurde, to nie było
Ja ciacham.
No i umarliśmy.
dobre.
<laughs>
To nie było dobre. Zero taktyki obronnej. Cholipka.
No, powiedzieliście, że włączamy, no to włączyliście, nie?
No włączyłem.
A czemu AB włączyłeś kolejną? Może trzeba było przetrwać jedną hordę i dopiero poczekać na następną.
No przecież... No dobra, no rację.
To nie jest z falami przypadkiem, że jak jedną hordę...
Chyba tak.
Nie, to chyba wiecie, to chyba kontynuacja.
Nie, no mi się wydaje, że ta horda dalej jest aktywowana.
Że jak to nie jest przypadkiem, że jak po chwili włączasz, to ten?
Bo wiesz, co się dzieje tam z tyłu?
No.
Tam z tyłu, kiedy my to robimy, to i tam po prostu wszyscy ocalali odjeżdżają. I po prostu wydaje mi się, że i tak ta horda by była.
No.
Może nie, może właśnie warto poczekać i pokonać jedną i dopiero aktywować kolejną, wiesz? I wydaje mi się, nie wiem, czy to jest dobre miejsce, nie wiem, czy nie lepiej byłoby bronić się na dworze, bo jest ciasno w tym pubie. Zobacz na podwórku w sensie, na przykład w jakimś takim sensownym rogu, bo jak razem skupimy się, bo chodzi o to, że jak skupiamy się razem na przykład na ręce,
Ale oni za muru też idą.
no dobra, ale jest w pubie jest to tyle problem, że jak wchodzi ręka, jest problem, bo jedna osoba z nią walczy na przykład. A to by musiało być na tej zasadzie, że wszyscy skupiamy się na przykład na ręce, co nie, i ją eksterminujemy z daleka. No jest strasznie ciężki moment ogólnie, moim zdaniem jest przejebane.
No mi